Z nami jest Wiktor, lat czternaście, którego kojarzycie z materiału sprzed roku, tam miał lat trzynaście. Więc dzisiaj co?
Aktualizacja formy i wyciskanie.
Łapy nie ma. Zanim przejdziemy do wyciskania leżąc, zobaczymy, jak jego ciało wygląda. Ostatnio był bardzo mocno mobilny. Oporuj mocno, oporuj, oporuj. Trzymaj, jak tam siła. Trzymaj. Tak, trochę niżej. No, luźnie, niżej, oporuj. No, okej. Oporuj. Tak. Tak. I pauza. I pauza. Dobra, Wiktor, powiedz mi, gdzie trenujesz aktualnie?
Na razie trenuję w domu u siebie, bo mam domową siłownię. Kupiłem sobie hantle, ławeczkę i na razie tyle mi wystarcza.
Okej. I powiedz mi, co, te, co przez ten rok zrobiłeś?
Tak.
Ile dodałeś do wagi? Ile teraz ważysz?
Teraz ważę osiemdziesiąt sześć kilo, rok temu ważyłem tak z dziesięć kilo mniej. Na razie ten progres jest stały dziesięć kilo na rok. Zacząłem wyciskać. Mam nadzieję, że teraz jak będę wyciskał, to będzie fajny ciężar, bo maksów nie robiłem jeszcze. Na razie z dużym zapasem ćwiczę.
Czyli teraz aktualnie na masie już, non stop na masie.
Tak, na razie jestem na masie. Od momentu, w którym zacząłem ćwiczyć, jestem non-stop na masie. To jest dwa i pół roku już na masie, bez przerw, bez redukcji.
No a ja robiłem około piętnastu lat masę.
To ja przez całe życie będę robić.
<laughs> To jest sporo. No lepiej nie, bo chyba że idziesz z zasadą trenera Pawła, nie? To wtedy całe życie.
No to, to jest mój idol, więc <laughs> chcę zostać ogromnym chłopem jak on.
<laughs> Dobra. Dobra. I pauza na dole. I eksplozywnie. Widzisz? Tu. Tu. I ściśnij mocno sztangę. Wyprostuj łokcie. I dawaj. Pauza. I na moją komendę. I góra. Wtedy, mając trzynaście lat, chodziłeś do...
Do ósmej klasy.
A teraz chodzisz do liceum.
Teraz chodzę do pierwszej klasy w liceum.
I jest teraz więcej osób chodzących na siłownię?
Jest naprawdę o wiele więcej się zebrało osób, które ćwiczą siłowo w porównaniu do podstawówki. W mojej klasie się znalazła jedna osoba, właśnie pozdrawiam Tomka. W samej szkole się znalazło z kilka osób z fajnymi wynikami, bo po sto kilo wyciskają, znajdą się tacy. Więc naprawdę jestem w stanie stwierdzić, że się w moim wieku.
W twoim wieku?
Są też trochę starsi, ale przeważnie też w moim wieku dużo osób znajduje. Nawet jak w internecie się teraz patrzy.
To ile z twojej klasy chodzi na siłownię?
Z mojej klasy chodzi jedna osoba, tak regularnie, jeszcze widać co ćwiczy, a ze szkoły się znalazłoby kilka. A przypominam, że mamy po czternaście piętnaście lat.
Czyli jest, no, moda teraz na siłownię, czy nie?
Jest.
A na piłkę?
Na piłkę, no też jest dużo piłkarzy, ale jednak, no jest, jest ich więcej jednak.
Więcej? Ale jednak na drugim miejscu siłownia, nie? No, to spoko. Pauza. No, już tam ci nadgarstek, czy dłoń już puszczasz, nie? A jakie masz marzenia?
Tak, po pierwsze chcę zostać ogromnym chłopem yy, i chciałbym wystartować w mister Olympia, najlepiej wygrać trochę razy.
Trochę w prawo przesuwasz sztangę, bo ci ucieka na lewo, wiesz?
Mm, tak, te, które mam w planie, które od wujka, no mi świetnie, że tak powiem.
Który najbardziej lubisz?
Najbardziej lubię, ciężko się zdecydować, ale bym powiedział, że no, wyciskanie i wiosłowanie. Wszyst- generalnie wszystko.
Wiosłowanie? Jaki masz wynik w wiosłowaniu?
Na razie robię dziewięćdziesiątką, generalnie łatwo. Jeszcze mi się zdarza, że łokieć jakby przekracza linię tułowia, więc znaczy, że muszę jeszcze trochę dołożyć.
<laughs> No.
A tak poza tym to no, generalnie każde ćwiczenie mi się podoba. To zależy od, jak się, od dnia i jak się czuję.
Pauza na dole. I dramiesz się. Stój. Powiedz mi, ile razy w tygodniu trenujesz?
Cztery razy w tygodniu.
To jest optimum, czy chciałbyś częściej trenować?
To zależy od tygodnia, bo jeżeli mam męczący tydzień, no to te cztery jest idealnie, ale czasami mam takie jakby tygodnie, że ja bym chciał codziennie ćwiczyć.
Okej. A wiesz, co jest najważniejsze?
Regeneracja.
Regeneracja.
Dlatego czasami boli, jak jest dzień, w którym nie ćwiczę, a kusi, żeby sobie powyciskać
A wiesz, jaka jest stolica Czech?
czterech.
Bardzo dobrze, czyli Paleciaka oglądasz, tak? Chciałbyś być tak jak Paleciak?
Oczywiście, że tak.
Tak? Czyli jak?
Większy chciałbym być, ale...
<laughs> Uwaga, będzie debiut, użyję magnezji. Pata. Okej, dobra, wystarczy? Dobra, to powiedz mi, jakie masz marzenia siłowe?
Generalnie chciałbym się zbliżyć do dwustu na klatę, ale to, no to już daleka przyszłość. W trójboju z trzysta minimum, znaczy w sensie, co ja gadam, w martwym ciągu z
Co? dwieście wyciskaniu i powiedzieć resztę. No.
<laughs> Tak, w martwym ciągu tak z trzysta kilo, w siadzie z dwieście pięćdziesiąt.
Czy chciałbyś startować w trójboju też kiedyś?
No, jeżeli by mi siła na to pozwoliła przy trenowaniu kulturystyki, to tak.
Tu macie datę urodzenia. I góra. I wystarczy. Odłóż. Dobra, miałeś odłożyć. Dobra. Spoko. Jak oceniasz?
Tak, już zaczynam czuć, że coś tam faktycznie jest, ale na razie nie jest jakoś mega trudno.
Okay. Spokojnie. I dawaj. I góra. Dobrze. Odłóż. Super. No. Nieźle. Stówka. Gratulacje.
No, pierwsza stówka na klatę.
Gratulacje. <laughs> Pierwsza stówka w życiu zaliczona. Yy, jeszcze było trochę paniki.
Jeszcze czuję, że trochę siły tam jest.
Jest siła na sto dziesięć kilo. Natomiast nie będziemy wchodzić na sto dziesięć kilo. Co ty na to?
A, bym wszedł teraz.
<laughs> Napaliłeś się.
No.
sto dziesięć kilo wyciśniesz bez problemu. Tylko po co mam się terroryzować? Bez sensu. Chcę, żebyś ładnie teraz wycisnął sto dziesięć kilo. Wiesz jak? Znaczy stówkę. Żebyś zatrzymał pozycję wyjściową, zrobił mocny wdech, opuścił, spauzował i jak z pozycji wycisnął. Dobra? W przerwie.
Dobrze.
Stój. Ustabilizuj się, łokcie wyprostuj. Mocny wdech. I dawaj. Pauza na dole i góra.
Okej. Okay. Wiem, gdzie jest błąd. Ty zamiast opuszczać te miejsce, to ty chcesz tu opuścić, jak każdy początkujący. Każdy początkujący zawsze blisko szyi opuszcza, a powinien w tym miejscu opuszczać, a nie w tym miejscu. Dlatego tak ciężko potem y, to ruszyć, nie? I dawaj, tu. Góra. O, góra, jak szmata. Dalej nie to miejsce, ale <laughs> znowu blisko szyi. Ale widziałeś, jak lekko teraz wycisnąłeś?
No, było wiele lżej.
Bo coraz więcej szczegółów. Zobaczcie, on się nie męczy. On robi się coraz lepszy. Natomiast dalej miejsce opuszczania nie jest te, które chciałem, ale wycisnął teraz bardzo płynnie i lekko. I mocny wdech. I góra. O, skacz. No tyle. Dobra. Ciężkie?
Teraz troszeczkę się trudniejsze wydawało, ale jest okej.
Ja cię oszukałem. No ci dołożyłem pięć kilo ci dołożyłem. <laughs> pięć kilo ci dołożyłem. Cztery, hop. Dobra. I góra. O, o, stój. I okej. No jeszcze chaotycznie, jeszcze panikujesz, ale psychika się wyrobi. sto pięć kilo, sto dziesięć kilo już poszło nawet dzisiaj, ja bym chciał. Jakby ci jeszcze tutaj dwie, trzy serie przyładował na stówce, na sto, sto pięć, to, to by sto dziesięć kilo wycisnął. Tylko teraz było lepiej niż w poprzedniej serii. Dużo lepiej było niż w poprzedniej serii. Nie? Ile wyciskałeś na początku?
Na początku jak
Wtedy, jak, ile mieliśmy na nagraniu wtedy?
na nagraniu było czterdzieści.
No dzisiaj mamy już sto pięć. Moim zdaniem w tym roku, jakbym chciał, to by sto trzydzieści kilo wyciśniemy. Dobra, skończyliśmy trening, testy, teraz mu plan rozpiszę. I co, zadowolony jesteś?
Oczywiście, że tak. sto pięć pękło, więc
No, no to łapy nie ma. Dajcie Wiktorowi wiele łapek w górę, żeby go zmotywować.